W tych miejscach jest jeszcze rezerwa i przygotowani jesteśmy na kolejne fale.
Szanowni Państwo, po miesiącu już pobytu uchodźców z Ukrainy w Ochotniczej Straży Pożarnej w Skrzelewie możemy pokusić się o pewne podsumowanie. Pierwsze moje spostrzeżenie to podzieliłbym tą wypowiedź na dwie części: pomoc rządowa i pomoc społeczna. Zacznijmy od tej pierwszej, rządowej pomocy państwa. Kiedy mamy z dziećmi dotarły do nas, próbowaliśmy natychmiast wszystkie rzeczy, które są niezbędne, uruchomić i załatwić. Ponieważ panie mają już gwarantowaną pracę, przyrzeczenie, że zostaną przyjęte, ale zanim zostaną przyjęte, potrzebne są badania lekarskie. Udałem się do sanepidu w Sochaczewie. Mogłem się spodziewać różnych rzeczy, ale tego się po prostu nie spodziewałem. Zostałem przyjęty na schodach. Było to dwudziestego ósmego, więc kiedy już obostrzenia zostały zdjęte, nawet nie można było wejść dalej, żeby ewentualnie zapytać, wytłumaczyć lub też załatwić sprawę. To po pierwsze. Po drugie, dowiedziałem się, co z mojej strony mam uczynić. Otóż poinformowano mnie w pierwszej kolejności, że poza próbką jest potrzebna opłata, uwaga, w wysokości dwieście osiem złotych od osoby, osoby z Ukrainy, uchodźca, który złapał tylko paszport i dzieci. To pierwsza sprawa. Druga sprawa, że będę czekał na wyniki około piętnastego kwietnia, czyli około dwóch i pół tygodnia. Moje zdziwienie nie miało końca. W związku z tym wyraziłem swój pogląd i opuściłem tą placówkę. Załatwianie tak istotnych, ważnych spraw dla ludzi, którzy poza stresem, traumą znaleźli się w niebezpieczeństwie, a ludzie dobrej woli chcą im pomóc, to stawiane są bariery. Pozostawiam to bez komentarza. Na drugi dzień wraz z próbką udałem się do laboratorium w Płocku i muszę powiedzieć, szanowni państwo, że to są dwa różne światy. Zostałem przyjęty bardzo sympatycznie, grzecznie.
Pomogły mi panie wypełnić wnioski tych Ukrainek, zdać próbki i powiedziały, że natychmiast na drugi dzień postarają się, żebym miał już wyniki. I tak po prostu było. Pokazuje też ten sam urząd, ale dwa miejsca i dwa różne podejścia. Dlatego chciałbym serdecznie podziękować publicznie paniom z laboratorium w Płocku, podziękować panu dyrektorowi, z którym osobiście rozmawiałem, bo to miłe, bo to sympatyczne, bo tak należy działać w sytuacji nadzwyczajnej, a ja jako strażak wiem, że kiedy się pali, to nie ma czasu stosować nadzwyczajnych procedur i utrudnień, tylko ratować życie i mienie ludzi. Kolejna rzecz, która doprowadziła mnie trochę do humoru, trochę do zmartwienia, to jest zakładanie kont dla uchodźców z Ukrainy. Pani mnie poinformowała, co jest niezbędne do założenia takiego konta. Otóż potrzebny jest PESEL, który jedni z pierwszych na gminie mieliśmy załatwiony. Potrzebny jest paszport biometryczny i potrzebny jest numer telefonu. Szanowni Państwo, oczywiście po sprawdzeniu panie nie miały paszportów biometrycznych, więc pani powiedziała, no przykro nam, ale nasze procedury powodują, że takiego konta założyć nie możemy. I to należy do kategorii humoru, że panie wrócą do Kijowa, wyrobią sobie paszport biometryczny, jak wrócą do, do Polski, to będziemy mogli im założyć konto. Długo to trwało, żeby znaleźć odpowiedni bank, żeby opłaty były jak najniższe. Kolejna rzecz, która mnie strasznie denerwuje, jak rząd polski mówi, jaką to pomoc niesie, jak byliśmy i jesteśmy przygotowani do przyjęcia uchodźców. Otóż po pierwsze, wypełnienie wniosku na pięćset plus no, powoduje, że tego czasu trzeba spędzić bardzo dużo i przy naszej pomocy te panie miały wypełniony i złożony taki wniosek. Strasznie się denerwuję, a wręcz irytuję, kiedy strona rządowa, pan premier Mateusz Morawiecki mówi, jak to świetnie wszystko działa, że już ponad dwieście milionów złotych zostało przekazane samorządom właśnie na pomoc dla uchodźców. A ja chcę powiedzieć tak, szanowni państwo, do dnia drugiego kwietnia Gmina Teresin dostała, uwaga, dostała dwieście osiemdziesiąt złotych, ale to nie oznacza, że pomocy nie realizujemy. Także tak wygląda pomoc od strony rządowej. Mam taką maksymę, mam takie powiedzenie. Jak mi nie przeszkadzasz, to mi dużo pomagasz. I chciałbym, żeby strona rządowa jak najmniej nam przeszkadzała. Mieliśmy obiecane łóżka dla uchodźców, mieliśmy obiecaną pościel. Chcę powiedzieć tak, łóżka <laughs> faktycznie dotarły i nie można powiedzieć, że samorząd powiatowy nie dostarczył. Dostarczył trzy łóżka i część pościeli i na tym się skończyło. Tak wygląda pomoc od strony rządowej. A teraz druga strona, szanowni państwo. Pomoc społeczna, pomoc straży, pomoc urzędu gminy. Tu zupełnie inaczej to wygląda. Mieszkańcy, jak się dowiedzieli, że w naszym środowisku przebywają matki z dziećmi z Ukrainy, natychmiast uruchomili wszelkie środki pomocy, poczynając od dużej ilości żywności, pościeli, łóżek polowych i innych niezbędnych rzeczy. Dostaliśmy również rowery dla pań, które będą dojeżdżały do pracy. Za tą szczodrość, za te otwarte serca chciałbym wszystkim serdecznie i gorąco podziękować. Jednocześnie prosząc Państwa, nie ustawajcie w pomocy, bo jak widać na stronę rządową liczyć nie możemy. Będziemy to robić, aż panie pójdą do pracy, będą miały własne środki, będzie łatwiej również zaaklimatyzować te panie w naszym środowisku. Natychmiast, kiedy matki z dziećmi przebywają na terenie jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Skrzelewie, ich dzieci zostały zapisane do szkoły. Dzieci mają załatwione obiady, mają dostęp do pięciu komputerów. Są również między nimi dwie studentki, które uczą się zdalnie. Załatwiliśmy również tablety dla nich, aby mogły indywidualny tok nauki prowadzić, więc wszystko mamy poukładane. Chcę powiedzieć, że również załatwiliśmy nieodpłatnie, że panie poza pracą, poza tym, że dzieci chodzą do szkoły, będą miały w niedzielę naukę języka polskiego. Oczywiście nieodpłatnie. Wszystko robimy, żeby tym paniom, tym matkom z dziećmi zrobić taki klimat, aby czuły się jak w rodzinie. Straż dodatkowo została wyposażona w pralkę auto-, automatyczną, został zakupiony odkurzacz, uruchomione dwa prysznice, są łazienki, szerokie zaplecze kuchenne, więc panie zajmują się również prowadzeniem domu. Same gotują z tych darów, które otrzymujemy z jednej strony od strony samorządu, urzędu gmin, od przedsiębiorców, od ludzi, więc panie te traktujemy jak członków rodziny. Podsumowując tą wypowiedź, po pierwsze, chciałbym stronę rządową namówić do rzeczywistej pomocy, a nie tylko deklaratywnej. To po pierwsze. Po drugie, jeśli chodzi o sanepid w Sochaczewie, aby panie zmieniły stosunek do wykonywanej swojej pracy, ponieważ pracują tam za nasze podatki. Chciałbym podziękować Urzędowi Gminy w Teresinie i pracownikom zarówno pomocy społecznej, jak i pozostałym pracownikom, którzy pomagają nam w obsłudze i wykonywaniu tych czynności, które są niezbędne dla Ukrainek. Szczególne podziękowania również kieruję jeszcze raz do wszystkich okolicznych mieszkańców, przedsiębiorców, którzy patrzą życzliwie na to, co wykonujemy i wykonywać będziemy. Na sztandarze naszym napisane jest: Bogu na chwałę, ludziom na ratunek. I ten ratunek dzieci i matki z Ukrainy u nas praktycznie mają. Ale pozwólcie Państwo, że na koniec powiem jeszcze o przypadku, który do mnie dotarł. Otóż znajdujemy się na terenie planowanej rezerwacji i planowanych wysiedleń pod lotnisko, pod C P K. My jako potencjalni wygnańcy, uchodźcy, ludzie prześladowani w tej chwili przyjmujemy tych, którym los ich nie oszczędza. Uznajemy, że jesteśmy na podobnym wózku. Dostałem taką propozycję od spółki C P K, że są gotowi nam pomóc jako Ochotniczej Straży Pożarnej w Skrzelewie. Ja bardzo dziękuję, ale jeśli agresor w stosunku do mieszkańców tego terenu, prawie ośmiu tysięcy ludzi, uznaje to i robi fakty medialne, to my sobie damy radę. Mam takie powiedzenie. Jeśli mi nie przeszkadzasz, to mi dużo pomagasz. A kojarzę ten fakt z faktem medialnym, który upowszechnia Putin, że przecież on też wtargnął na Ukrainę, jest agresorem, ale on chce pomagać Ukraińcom. Więc za taką pomoc serdecznie dziękujemy.